Lecimy. Więc... Ach, cholera. Dobra, jeszcze. Więc yo, siemaneczko, z tej strony jest Mighty i witam was na kolejnym live streamie na moim kanale i yy, na dzisiejszym live streamie tak, domyślacie się, będzie Team Fortress dwa. Okej, dobra. Yy, mam rozdzielczość, mam ekran, dobra. Wystarczy tylko share screen, udostępnić dźwięk. Dobra, no to dymy. Witam wszystkich. I dobra, znajdź grę. Okej. Men. Hmm. Które wezmę? Swobodny, men, gry społeczności, trening. Wiecie co? Jestem kompletnym nobem w e, Team Fortressie, więc zrobię sobie trening. Szkolenie podstawowe. Chyba będę musiał, musiał ogarnąć to żołnierzem. No dobra. No to, no to lecimy. Dobra. Ja sam sobie słabo radzę w Team Fortressie, więc oczekujcie ode mnie tego, że będę du dużo, dużo ginął i paprał sprawę.
Give 'em hell, boys!
Ładuj często. Skorzystaj z przewacy, by całkowicie przeładować swoje uzbrojenie. Okej. Łapię. To to łapię. No to dobra. No to lecimy. Dobra. Czekaj.